W imieniu Fundacji Twarze Depresji chciałabym serdecznie podziękować firmie Nationale-Nederlanden za dwa lata wspólnych działań, a Tobie, Marto, szczególnie za osobiste zaangażowanie w rozwój naszych programów, inicjatyw, za którymi stoją liczby, w które naprawdę trudno aż uwierzyć.
Dziękuję bardzo.
Współpracę naszą rozpoczęliśmy dwa lata temu od zainaugurowania pierwszego w Polsce programu bezpłatnej zdalnej pomocy psychologicznej dla osób chorych na raka i ich rodzin. Przez ten czas nasi specjaliści zrealizowali dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt dwie bezpłatne konsultacje. Drugi program, który uruchomiliśmy w cztery dni od wybuchu wojny w Ukrainie, to program Twarze depresji dla Ukrainy, w którym nasi specjaliści przeprowadzili trzy tysiące siedemset trzydzieści dwie konsultacje dla obywateli Ukrainy, dzieci i osób dorosłych doświadczających traumy wojennej. Oprócz tego podjęliśmy działania edukacyjne w programie Twarze depresji dla szkół, którym objęliśmy pół tysiąca nauczycieli pracujących na co dzień z czterdziestoma sześcioma tysiącami uczniów, w tym mają pod opieką prawie trzy i pół tysiąca uczniów z Ukrainy na co dzień. Nasi nauczyciele objęci programem dbają o zdrowie psychiczne uczniów, za co bardzo, bardzo im dziękujemy. Ale to również cztery edycje ogólnopolskiej kampanii społecznej Twarze depresji nie oceniam, akceptuję. Właśnie pracujemy nad piątą edycją kampanii edukacyjnej, w którą zaangażowaliśmy ponad dwudziestu ambasadorów, znane osoby, aktorów, dziennikarzy, muzyków, którzy pomagają nam przełamywać stereotypy i zachęcać Polaków do leczenia depresji. To również bieg charytatywny, bieg z twarzami depresji, na który serdecznie zapraszamy, a partnerem głównym tego biegu jest Nationale-Nederlanden. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, Aniu. Miło słyszeć te liczby. One rzeczywiście robią ogromne wrażenie. Rzeczywiście to są dwa lata naszej współpracy i nas bardzo cieszą te programy, o których powiedziałaś, czyli program psychoonkologiczny wsparcia dla osób, które zmagają się i z nowotworem, i, i z depresją. Wiemy, ile czeka się często w kolejce na wizytę, na wizytę do psychoonkologa, ale też i temat uchodźców z Ukrainy. No, temat wojny cały czas jest obecny w naszym kraju, także cieszy nas, że realizujecie cały czas ten program. Program dla szkół bardzo ważny, dla nauczycieli, tak aby dać nauczycielom wsparcie um, dla dzieciaków. No i bieg, na który oczywiście też bardzo serdecznie zapraszamy. Druga edycja biegu pierwszego października, będziemy partnerem głównym, także zapraszamy serdecznie i bardzo dziękuję za te dwa lata. Wykonujecie świetną pracę, a my się cieszymy, że możemy pewną cegiełkę finansową dokładać dla waszych programów, które adresują bardzo ważne tematy społeczne. Także dziękuję bardzo.
Ja również dziękuję i gratuluję nagród, które też dostajecie i za współpracę z Fundacją Rak'n'Roll i z nami też dostaliście tytuł Dobroczyńca Roku.
Dziękujemy bardzo.
Nasza fundacja też za naszą wspólną pracę dostała nagrodę Bohateron, a nasi ambasadorzy już czterokrotnie Gwiazdy Dobroczynności, ale przede wszystkim dziękuję w imieniu naszych podopiecznych i uścisk od nich dla Was.
Dziękuję. A ja trzymam kciuki za was. Dzięki. <laughs> Dzięki.
Dzięki.